Kraków zna pan bardzo dobrze, ale bardziej z drugiej strony Błoń. Pracował pan w Krakowie, teraz mecz z Wisłą Kraków. Czy jakieś szczególne emocje towarzyszą panu przed tym meczem?
Żadnych emocji, emocje wiążą się tylko z tym, że jedziemy na Wisłę i chcemy nie sprzedać tanio skóry.
Efektowna wygrana z Lechem na pewno była solidną dawką pewności siebie dla zawodników, ale w takich sytuacjach bywa też tak, że ta pewność siebie jest za duża. Czy tonował pan jakoś entuzjazm w zespole?
Nie, raczej nie trzeba. Trenowaliśmy normalnie, żadnych spotkań, wizyt w zakładach pracy nie było. Także trenujemy normalnie kolejny mecz Wisła Kraków. Był czas po meczu z Lechem na chwilę radości, ale jesteśmy skoncentrowani na wszystkich kolejnych spotkaniach.
Zagramy bez Adama Mójty. Kto zagra za niego?
Mamy kilka rozwiązań. Tutaj jest Frank, jest Olek, jest Adam Pazio już w pełni zdrowy, także kilka rozwiązań mamy.
Czy ma pan już pomysł, jak wykorzystać brak dwóch środkowych obrońców w drużynie Wisły Kraków? Wisła zagra przeciwko Podbeskidziu bez Głowackiego i bez Guzmicia.
My się musimy skupić na sobie. Nasza gra nie ulegnie zmianie w związku z tym, że inne personalia wystąpią w linii obrony Wisły. My mamy swój plan, a kłopoty Wisły są Wisły kłopotami. My mamy swoje, nie wystąpi Adam Mójta. W związku z tym nie jest to dla nas sprawa kluczowa.
W Gdańsku wystąpił jeden napastnik, Mateusz Szczepaniak. Przeciwko Lechowi zagrali już i Mateusz Szczepaniak, i Robert Demjan i obaj zdobyli po bramce. Kto zagra w Krakowie?
Bardzo, bardzo wiele do myślenia dał nam mecz z Lechem na pewno, ale i sytuacja w Gdańsku również była spowodowana wymogami taktycznymi. Jutro wybiegnie, mam nadzieję, najlepiej dysponowana jedenastka Podbeskidzia.